Jest tutaj kilka smoków, od graficznych poprzez komiksowe do realistycznych. Odnosimy się do symbolu Krakowa, jakim jest smok wawelski. I ten mural powstał w miejsce poprzedniego muralu, który powstał w 2008 roku dzięki wspólnym działaniom Tomka Kubika z agencji Zooteka i Jerzego Rajkowskiego, który też tam mural zaprojektował. W tym roku, 2014, akurat ja jestem autorem projektu i jestem głównym wykonawcą. Tutaj mam jeszcze pomocnika z Gdańska, mojego kolegę Piotra Jaworskiego, też znanego artystę trójmiejskiego. Chciałem wrzucić tutaj kilka różnych styli, pomieszać troszeczkę stylistykę, od japońskich poprzez europejskie, trochę bardziej graficzne, trochę nowoczesne i chciałem zrobić taką jakby taki szok kolorystyczny, wszystkie kolory tęczy. Malowanie murali w Krakowie zaczęło się mniej więcej w 2007 roku od pierwszego muralu, który wykonaliśmy, Silva Rerum. Od tamtej pory udało się nam razem właśnie z agencją Zooteka, z Tomkiem Kubikiem i z paroma jeszcze innymi artystami wykonać kilka takich murali, między innymi właśnie Bitwa pod Grunwaldem w 2010 roku, właśnie w 400. rocznicę bitwy. Wszystko zaczyna się od pomysłu, następnie trzeba powalczyć o pozwolenie i o środki. Wiadomo, farby kosztują, malowanie też kosztuje, to jest jednak rękodzieło, to nie jest wydruk komputerowy. To wszystko kosztuje i to wszystko trwa. Przygotowanie projektu w zależności od pomysłu trwa od paru dni do kilku tygodni nawet. Chodzi o to, żeby nie było szaro, żeby otworzyć się z tą sztuką do ludzi i żeby oni mogli jakoś jakby reagować na to, co my robimy. I malując ten mural tutaj spotkałem się naprawdę z kilkunastoma osobami, które wyrażały się bardzo pozytywnie. Akurat nie miałem żadnych negatywnych opinii, wszyscy jakby są zadowoleni. Dzieci się cieszą, widzą kolorki, smoki, także ogólnie jest okej.